Wszystko o pająkach. W laboratorium Marii Heberstein warunki są ściśle kontrolowane. Każdy pająk ma do dyspozycji taką samą ramkę i każdego dnia chwyta muchę w tym samym punkcie sieci, dlatego że Marii codziennie właśnie w tym miejscu taką muchę przyczepia. Każdego ranka, kiedy pająki przystępowały do budowy sieci, konstruowały ją tak, że w miejscu, w którym poprzedniego dnia dostały pożywienie, była ona nieco powiększona. Pajęczyny zmieniały także swój kształt. Z upływem dni z początku regularne pajęczyny zaczęły przybierać kształt owalu. Pająki powiększały tę ich część, która była najbardziej skuteczna.
What I think these results are showing us is that there's a great deal of flexibility.
Wyniki badań ukazują, że działania pająków cechuje pewna elastyczność.
Spiders do not always build the same old web, and they're able to adjust their web building behavior depending on their needs and depending on the situation they find themselves in.
Nie zawsze budują takie same pajęczyny i mogą zmieniać ich kształt zależnie od warunków, w jakich wypadło im żyć. Jeśli życiem pająka rządzi tylko ślepy instynkt, to jest on dosyć rozbudowany. Zawiera umiejętność dostosowania kształtu pajęczyny do lokalnych warunków, tak by była najbardziej wydajna. To niezłe osiągnięcie jak na stworzenie, którego mózg jest mniejszy od kryształka soli. Technika tkania pajęczyny jest dla naukowców fascynująca, ale jeszcze bardziej interesuje ich tworzywo, z którego powstaje. Panuje przekonanie, że nić pajęcza jest równie mocna, co tej samej grubości nić stalowa, jednak w rzeczywistości jest o wiele mocniejsza. Teraz trwa wyścig w zakresie analizy składu przędzy i prób stworzenia jej sztucznego odpowiednika. By zbadać, dlaczego jest ona tak wytrzymała, bada się DNA pająków. Naukowcy usiłują również ustalić, jak płyn tężeje w normalnej temperaturze bez udziału niebezpiecznych dla życia substancji. Chemikom udało się wyprodukować silne włókna syntetyczne, ale tylko poprzez doprowadzenie do wrzenia szkodliwych kwasów. Świat zmieniłby się, gdyby ludzie stworzyli włókno podobne do pajęczej nici. Powstałyby niebywale silne, lekkie i wytrzymałe tkaniny. Wojsko dysponowałoby niezniszczalnymi spadochronami dla czołgów i innego ciężkiego sprzętu.
Nierozpuszczalna w wodzie nić pajęcza jest chemicznie neutralna. Można by jej zatem używać w medycynie do wytwarzania sztucznych ścięgien i wiązadeł, gdzie liczy się elastyczność i wytrzymałość. Ale stworzenie sztucznej nici pajęczej nie jest łatwe. To wyrafinowany materiał, powstały w rezultacie 380 milionów lat ewolucji. Trudno też udowodnić, że pająki istnieją już od tak dawna. Z tak drobnych istot rzadko powstają skamieniałości. Ale w tym odsłonięciu w Catskill Mountains w stanie Nowy Jork paleontolog Bill Shear znalazł fosylia pająków świadczące o ich długim rodowodzie. Kłopoty sprawia wydobycie skamieniałości ze skały. W ciągu milionów lat pokruszyły się na drobne fragmenty i trudno jest je oddzielić od skamieniałych szczątków roślin.
Now all the dark bits that you see here are fossil plant leaves, but it's very much found of the oldest known spiders.
Wszystkie te czarne drobiny to fragmenty roślin. Ale właśnie w takich skałach natrafiamy też na skamieniałości najstarszych pająków. 380 milionów lat temu środowisko życia pająków wyglądało zupełnie inaczej. Zamiast drzew i roślin kwiatowych położyły się tu prymitywne rośliny, takie jak mchy i paprocie. Ten przybrzeżny rejon przecinała sieć rzek i strumieni. Krajobraz możemy sobie jeszcze jakoś wyobrazić, lecz większy problem stanowią pająki. By wydobyć ich skamieniałości, Bill stosuje kwas, który rozpuszcza skałę, ale nie niszczy skamieniałych fragmentów organicznych.
Each of the trays that we get after we digest the rock contains about 5,000 fragments plant.
W każdej miseczce po usunięciu materiału skalnego pozostaje około 1000 skamieniałych drobin, spośród których większość to rośliny.
The plant fossils are white and opaque.
Są one czarne i nieprzezroczyste.
So what we're looking for are translucent golden brown pieces.
Nas interesują fragmenty przezroczyste o kolorze złocistym, gdyż są to skamieniałości zwierząt.
In a good day, I can go through 15 of these trays. That means perhaps 15,000 fossil fragments per day, and 6 to 10 of those might be
Gdy dopisuje nam szczęście, przeglądam do 15 takich miseczek, czyli około 15 tysięcy skamieniałości. Zaledwie 5 z nich może pochodzić od zwierząt, a z nich być może tylko jedna od pająka.
And of those 10, maybe one may be spiders we're studying.
Kiedy kolega przysłał Billowi nieznane mu skamieniałości do badań porównawczych, okazało się, że zawierały one kawałki pajęczej przędzy.
It was very obvious right from the start spider spinneret.
Od początku było pewne, że to przędza, gdyż jej końce wystawały ze skamieniałych kądziołków przędnych.
It had fragments called spigots, which
Nie mieliśmy wątpliwości, że pochodzą one od pająka, ale liczyły sobie 380 milionów lat, a najstarszy, znany nam do tej pory pająk był o 75 milionów lat młodszy.
so it definitely had to be a spider. And this spider was 380 million years old, 75 million years older than the oldest spider that was known at that time.
Bill odnalazł również szereg podobieństw u nowo odkrytego pająka z okazami z własnych zbiorów, co do których nie sądził, że są pająkami. Okazało się jednak, że miały niemal identyczny układ włosków na skórze. Ponownie badając fragmenty, przekonał się, że część z nich również pochodziła od pająków. Odnalazł szczękoczułki, ostrza jadowe, a także odnóża.
We haven't found as yet is whole.
Dotychczas nie udało nam się znaleźć ani jednego całego pająka.
So the process so far has been very much like trying to put together a jigsaw puzzle without the picture on top.
Nasze zadanie przypomina składanie pucli bez gotowego obrazka na wierzchu pudełka. Współczesne pająki mogą dać nam wskazówki co do tego, jak żyli ich dawni przodkowie. Też używały przędzy, jak dowodzą jej skamieniałe fragmenty, lecz nie budowały z niej pajęczyn, bo nie było wówczas latających owadów. Pająki prawdopodobnie mościły sobie z niej swoje kryjówki, zapobiegając zasypywaniu ich przez miałki piasek. Niektóre z nich polowały, wyskakując ku ofiarom z nor ukrytych pod ściółką, zamaskowaną jedwabną przykrywką. Dokładnie tak postępują ich współcześni potomkowie, pająki konstruktorzy. Czyhają w norze, oczekując odgłosu zbliżających się kroków i w odpowiednim momencie rzucają się na ofiarę. Kiedy owady nauczyły się latać, pająki podążyły za nimi, konstruując swoje kryjówki nad ziemią i tworząc wokół ich wejść rozłożyste kołnierze. Dziś postępują w ten sposób lejkowce. Same chowają się w głębi lejka, podczas gdy brudną robotę przejęła od nich ich własna sieć. Gdy owady wzniosły się jeszcze wyżej, pająki zrobiły to samo, ale pośród gałęzi ich lejek przekształcił się w splątaną, płaską sieć. Z czasem sieć uzyskała pozycję pionową i w końcu powstała klasyczna pajęczyna. Zaczęły pojawiać się kolejne warianty jednej podstawowej koncepcji. Podejście minimalistyczne stanowiła pojedyncza nić pokryta lepkimi paciorkami silnie skłębionego włókna. Wytwarza ją m.in. pająk z rodzaju Celenia, który zarzuca je niczym lasso na swoją ofiarę. W tym przypadku jest to ćma. Co ciekawe, tylko ten jeden gatunek ćmy pozwala się chwytać w taki właśnie sposób.